Cześć, z tej strony Maciek. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać ćwiczenie, które wzmocni Wasz brzuch oraz odciąży odcinek lędźwiowy kręgosłupa. Jest to ćwiczenie podpór przodem, zwane plankiem. W tym ćwiczeniu głównymi mięśniami, które pracują, jest to mięsień przepony, mięsień poprzeczny i mięsień wielodzielny brzucha. Są to głębokie mięśnie, dlatego nie są to powierzchowne i widoczne mięśnie naszego brzucha. Dzisiaj naszą modelką będzie Daria, trenerka personalna. Prosimy teraz, Dario, przejdź na przedramiona. Pierwsze ustawiamy nasz odcinek piersiowy kręgosłupa w tym ćwiczeniu. Barki mają się znajdować nad stawem łokciowym, a w stawie łokciowym mamy 90 stopni zgięcia, tak jak to Daria teraz pokazuje. Następnie, żeby ustawić nasz odcinek lędźwiowy, musimy kolana cofnąć do tyłu, jeszcze bardziej, jeszcze bardziej. Teraz na tych kolanach ustawimy odcinek lędźwiowy w prawidłowej pozycji, żeby nie było takiej hiperlordozy w nim. Podwijamy miednicę, kolce biodrowe przednie do góry, napinamy pośladek, a następnie dopiero unosimy kolana. Jest to fajna wersja taka początkowa, żeby nauczyć się tego ruchu naszej miednicy. Widzimy, że stopy są umieszczone na śródstopiu. To jest punkt podparcia naszego dołu. Następnie kontrolujemy w tym ruchu cały czas nasz odcinek lędźwiowy, tak żeby aktywny był pośladek i też podwinięta miednica. Teraz z Darią pokażę Wam najczęstsze błędy w tym ćwiczeniu. Dzięki za obejrzenie do końca tego materiału i zapraszam do subskrybowania naszego kanału.